Chcesz rower elektryczny, ale nie chcesz, żeby inni kpili z ciebie, że jesteś cieniasem? Po Foride C jeden praktycznie nie widać, że jest to rower elektryczny. Waży jedyne siedemnaście i pół kilograma, ma ładną smukłą ramę, która skrywa tutaj baterię, pozwalającą na przejechanie nawet siedemdziesięciu kilometrów. A gdzie jest silnik? W tylnym kole piękny Bafang, który możecie powiedzieć, że jest na przykład piastą planetarną. Mnie ten rower kupił. Za trzy tysiące złotych wydaje się całkiem niezłym dealem, ale czy tak jest naprawdę? Zobaczymy w tym filmie, także zapraszam do oglądania. Pierwsze wrażenia są takie, że rower wygląda, jakby był zrobiony w takim stylu klasycznym, tradycyjny wygląd. Jak widzicie, konstrukcja ramy to jest taka tradycyjna dwururka. Wygląda ona naprawdę smukle, a w tej rurze ramy mamy baterię, która jest marki L G. Także mamy tutaj dobre komponenty. Bateria L G, czyli sprawdzone ogniwa, z tyłu silnik Bafanga, czyli też sprawdzony silnik, sprawdzona marka. Widzicie, że w główce ramy jest taka pokrywka, do której wchodzą przewody elektryczne i one też przechodzą przez ramę. Jedyny przewód, który jest na zewnątrz, to linka hamulcowa od tylniego hamulca. Bardzo podobają mi się chromowane obręcze, które mają taki już większy trochę stożek i te kremowe opony. Nie są one za grube, ale wizualnie naprawdę to dobrze wygląda. Tak samo jak wszystkie takie dodatki, jak brązowe siodełko ze sprężynami, też tu wszystko jest chromowane i kierownica. Na kierownicy bardzo wygodne i miękkie chwyty, klamki hamulcowe i dużo więcej tutaj nie ma. Nie ma ten rower przerzutki i przechodzimy na drugą stronę, gdzie jest kontroler. Tutaj się odpala rower i zmienia tryby wspomagania. Jedyne, co się pokazuje, to tutaj takie pięć kresek, które wskazują jednocześnie poziom naładowania baterii i tryb wspomagania, na którym się jedzie. Rower z moim kodem rabatowym może kosztować nawet około dwa i pół tysiąca złotych, także dla mnie jest niesamowite to, że odczucia z jazdy dostaje się za taką cenę, jak w rowerze kosztującym siedem czy osiem tysięcy, a jest tak dzięki czujnikowi momentu obrotowego, który jest w suporcie. Dzięki niemu silnik reaguje jak silnik centralny, ponieważ wystarczy, że lekko naciśniecie na pedały i on po prostu od razu natychmiastowo wspomaga. Czujnik momentu obrotowego wykrywa siłę, z jaką naciskacie na pedały i podczas ruszania, jak tylko naciśniecie na pedał, to on to wykrywa i silnik zaczyna wspomagać. Dzięki temu ruszanie jest bardzo proste, a jazda też jest bardzo intuicyjna, no bo jeśli chcecie wolno jechać, to po prostu delikatnie pedałujecie, tak jak na zwykłym rowerze. A jeśli chcecie przyspieszyć albo podjeżdżacie pod górkę, no to naturalnie mocniej naciskacie na pedały i silnik też Was bardziej wspomaga. Każdy z trybów wspomagania wspomaga do tej samej prędkości maksymalnej dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, tylko że w zależności od tego, na jakim trybie jedziecie, wspomaga on z inną siłą, czyli na najniższym musicie najbardziej się przykładać do pedałowania, Bo na tym trybie po prostu najsłabiej silnik wspomaga i żeby osiągnąć dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, musicie bardziej cisnąć na pedały. A naturalnie na najmocniejszym trybie wspomagania, piątym, wystarczy delikatnie przykładać siłę do pedałów i po prostu ten rower będzie jechał szybciej i łatwiej podjeżdżał pod górkę. A jak łatwo? No to właśnie jesteśmy obok górki i spróbujemy na nią podjechać, żeby zobaczyć, czy jest to w ogóle wyzwanie dla tego roweru. Silnik Bafanga to model H siedemset i ma on moc znamionową dwieście pięćdziesiąt watów, a moment obrotowy, jaki generuje, to pięćdziesiąt niutonometrów. No i to pozwala, żeby wwieźć mnie na tą górkę. To jest taki średni kąt nachylenia, jeśli chodzi o górki, na jakich testuję te rowery, ale wjeżdżam tutaj bez większego problemu i zaraz podjadę na samą górę. Nie przeszkadza mi brak przerzutki i brak przełożeń w tym rowerze, jeśli chodzi o napęd mechaniczny. Jest tutaj prosty napęd jednorzędowy, no ale widzicie, że z takim silnikiem to nie stanowi problemu. Brak przerzutki może być dla niektórych problematyczna. Jeśli jeździcie często po pagórkowatym terenie, no to faktycznie może tutaj Wam tej przerzutki i przełożeń brakować. Po płaskim jak jedziecie, no to ten napęd mechaniczny tak optymalnie pracuje jeszcze przy prędkości dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch kilometrów na godzinę. Powyżej tej prędkości musicie już dosyć szybko pedałować, żeby po prostu czuć, że jeszcze macie przełożenie na tą jazdę. Jeśli taka prędkość jest dla Was spoko, no to będziecie zadowoleni z tego roweru. Hamulce w Foride C jeden to tarczówki mechaniczne. Działają one dobrze, o ile dobrze wyregulujecie hamulce, bo no rower jednak jak przychodzi w kartonie, to parę rzeczy jest do zrobienia, do przykręcenia, no i w tym są hamulce do wyregulowania, żeby po prostu dobrze je ustawić, żeby tarcze nie tarły o zaciski, no i żeby po prostu ten rower dobrze hamował. Jeśli nie czujecie się w tym sprawni i po prostu umiejętni, to lepiej po prostu zamówcie ten rower do jakiegoś serwisu rowerowego, gdzie oni go odbiorą i Wam go złożą, tak żeby ten rower po prostu dobrze działał. Rozpędzę się teraz do prędkości maksymalnej dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę i od kolejnego śmietnika zobaczę, ile metrów mi zajmie hamowanie do zera od tej prędkości. Uwaga, ptaku, spadła i hamujemy. O! No i całkiem sprawnie to poszło. Jak widzicie, śmietnik jest tutaj. Tu zacząłem hamować, tu skończyłem, czyli takie dwie i pół, może trzy długości roweru. Całkiem niezły wynik, pomimo tego, że opony są cienkie i mają naprawdę mały punkt styczności z nawierzchnią. To nie oznacza jednak, że jest słaba przyczepność na tych oponach, bo na asfalcie naprawdę pewnie można wchodzić w zakręty i hamowanie też jest skuteczne, jak widzieliście przed chwilą. Gorzej jest już trochę na luźnej nawierzchni, tam już przy wyższych prędkościach i na zakrętach możecie stracić trochę tą kontrolę nad rowerem, więc uważajcie, ale to też nie jest tak, że na tych oponach nie da się jechać po szutrze, lesie czy jakichś tam ścieżkach polnych. W grząskiej może faktycznie się trochę zakopiecie, ale na takim twardym szutrze będzie ok.
Także zaleta takich cienkich opon jest taka, że sprawiają one niższe opory toczenia, więc jak się rozpędzicie, to łatwiej utrzymać prędkość i można po prostu na takich oponach mieć dłuższy zasięg na jednej baterii. Poświęcacie jednak w jakimś stopniu komfort jazdy, no bo jednak jak wjedziecie na jakieś wyboje czy nierówną ścieżkę, to po prostu te opony tego nie wytłumią, nie wytłumią wszystkich nierówności. W rowerze praktycznie nie ma też żadnej amortyzacji, poza siodełkiem, które akurat jest fajne. I tak samo jest ogólnie z całą moją pozycją jazdy. Ten rower można naprawdę dostosować go pod swój wzrost. Rurę sterową można obniżyć albo podwyższyć. Tak samo jest ze sztycą, którą można wyciągnąć aż o tyle, więc ten rower będzie dobry zarówno dla osoby o wzroście dwieście centymetrów, jak i pewnie sto sześćdziesiąt centymetrów. Także może z niego korzystać na przykład i zarówno córka, jak i żona. Akumulator, który ma ogniwa od L G, nie jest wcale duży, bo ma pojemność dziesięć i pół amperogodziny, ale jakimś cudem mogę przejechać na nim między sześćdziesiąt a osiemdziesiąt kilometrów, czyli zgodnie z tym, co deklaruje producent, bo on twierdzi, że można przejechać siedemdziesiąt kilometrów. Ja ważę osiemdziesiąt kilogramów i głównie jeździłem po płaskim terenie, tak jak jest po prostu w Warszawie, czyli nizina. Czasami wiadomo, przyspieszałem, zwalniałem na światłach, dwa razy może zdarzyła się jakaś górka, ale tak to warunki po prostu standardowe. Niestandardowy w mojej ocenie jest jednak Foride C jeden, no bo macie silnik Bafanga markowy, bateria markowa, naprawdę przyjemnie się na nim jeździ. Jest pomimo tego, że są cienkie opony, to jest na nim po prostu wygodnie. Jest bardzo lekki i ładny, nawet spawy zrobili tak, że są niewidoczne tutaj w tej części ramy. Wygląda to bardzo ładnie. W mojej ocenie do kwoty trzech tysięcy złotych jest to naprawdę najlepszy rower elektryczny do jazdy po mieście, na jakim po prostu jeździłem na tym kanale. Macie link poniżej w opisie, kod rabatowy do tego roweru, bo tam kupicie za jakieś naprawdę śmieszne pieniądze, korzystając z tego kodu. Także korzystajcie i dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli Wam się podobał ten film, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować, żeby było więcej takich filmów.